Dajcie mi już spokój! Wypuśćcie mnie! Nie filozuj. Sapery i inne role, które zostały. Gadaj.
Specjalista do spraw ERP zajmuje się firmowym systemem klasy Enterprise Resource Planning, czyli oprogramowaniem do kompleksowego zarządzania przedsiębiorstwem.
Odpowiada za implementację, konfigurację, utrzymanie oraz optymalizację systemu ERP.
Kluczowe procesy biznesowe firmy, sprzedaż, finanse, logistyka, HR i inne muszą działać sprawnie w jednym zintegrowanym środowisku.
Taka osoba musi dobrze rozumieć technologię i biznes jednocześnie. Specjalista ERP bywa łącznikiem między działem IT a użytkownikami biznesowymi.
Tłumaczy potrzeby biznesowe na język ustawień systemu. Dzięki temu potrafi dostosować moduły systemu, np. finansowy czy magazynowy, do wymagań danej firmy.
Do obowiązków specjalisty do spraw ERP należy m.in. wdrażanie nowych funkcjonalności.
Na przykład uruchomienie modułu CRM w systemie oraz konfiguracja istniejących modułów pod kątem zmieniających się potrzeb.
A także integracja ERP z innymi aplikacjami, np. sklepem internetowym czy systemem bankowym.
Co więcej, bieżąca administracja systemem, czyli czuwanie nad poprawnością działania, rozwiązywanie pojawiających się błędów i usterek. Na polskim rynku wiele firm korzysta z systemu SAP, dlatego specjaliści ERP, potocznie zwani saperami, są bardzo cenni. Dostosowują moduły SAP do potrzeb organizacji, tworzą raporty, mogą nawet pisać rozszerzenia w języku ABAP.
Podczas wdrożeń ERP specjalista planuje także szkolenia dla użytkowników końcowych i dba o dokumentację.
Musi upewnić się, że pracownicy z różnych działów zostaną przeszkoleni z obsługi nowego systemu i że procesy biznesowe są poprawnie odwzorowane.
Co do zarobków, według raportu Just Join IT z zeszłego roku, seniorzy zarabiali nawet 58 800 zł.
Średnie wynagrodzenie dla seniora na B2B wynosi około 19 600 zł.
Sprawny system ERP staje się krwiobiegiem informacji w firmie. Dzięki pracy specjalisty kierownictwo ma dostęp do aktualnych danych ze wszystkich działów, a zespoły mogą efektywniej współpracować.
Analityk biznesowy identyfikuje potrzeby biznesowe organizacji i przekłada je na konkretne rozwiązania.
To specjalista będący pomostem między światem biznesu a światem IT. Na co dzień analityk biznesowy zbiera i analizuje informacje oraz wymagania. Prowadzi wywiady z interesariuszami, przegląda dokumenty i procesy w firmie.
Chcę zrozumieć, jak działa biznes i gdzie są problemy lub możliwości usprawnień.
Następnie zajmuje się dokumentowaniem wymagań i proponowanych rozwiązań.
Tworzy czytelne raporty, diagramy procesów, modele danych czy specyfikacje. Wszystko po to, by zarówno zleceniodawcy biznesowi, jak i programiści mieli jasność co do tego, co należy zbudować.
Analityk rekomenduje także usprawnienia procesów biznesowych. Szuka sposobów, by firma działała efektywniej i taniej.
Według raportów płacowych z zeszłego roku seniorzy zarabiali nawet 24 tysiące złotych. Mediana płacy dla seniora na umowie o pracę wynosi ponad 14 tysięcy złotych.
Podsumowując, analityk biznesowy dba o to, by tworzone rozwiązania faktycznie rozwiązywały właściwe problemy i przynosiły wartość firmie.
To już wszystko?
Na myśl przychodzi mi jeszcze analityk danych.
Tylko on musi znać chociaż podstawy SQL-a.
A senior mógłby chociaż kojarzyć Pythona lub R.
Poznaj Ale, analityczkę danych, która pomaga firmie podejmować decyzje w oparciu o liczby. Każdy dzień zaczyna od przeglądu najnowszych raportów i wyników. Ala łączy informacje z wielu źródeł, baz danych, arkuszy Excela oraz firmowego systemu CRM.
Wszystkie dane dokładnie oczyszcza i porządkuje, tak aby były spójne i gotowe do analizy.
Wykorzystuje swoje umiejętności analityczne. Pisze zapytania w SQL-u i skrypty w Pythonie, aby wydobyć potrzebne informacje.
Szuka zależności i trendów, które mogą wyjaśnić spadek sprzedaży.
Okazuje się, że problem dotyczy głównie jednego regionu. Ala szybko tworzy przejrzystą wizualizację, aby przedstawić ten wynik zespołowi.
Dzięki czytelnym wizualizacjom wszyscy szybko rozumieją sytuację.
Kierownictwo docenia, że Ala nie tylko znalazła przyczynę, ale też zaproponowała konkretne rozwiązania.
Co do zarobków, według zeszłorocznego raportu Just Join IT seniorzy zarabiali nawet 40 tysięcy złotych miesięcznie.
Średnie wynagrodzenie dla seniora na B2B wynosi ponad 16 600 zł netto.
Lubię tą pracę, bo moje analizy wpływają na realne decyzje biznesowe i pozwalają firmie uniknąć strat.
No. Ziomuś, bardzo dobrze. Już jesteśmy bliżej końca. Jak dalej?
Ciąg dalszy w kolejnym filmie.